Duże roszady w zarządzie Fame? To tego nie wiem. Ej, a ostatnio ktoś mówił, że oni chyba jakiś film wrzucili z jakimś nowym wspólnikiem FAME MMA. Ej, zapomniałem tego oglądać. O, poznajcie nowego włodarza Fame. A ja w sumie nawet nie wiem, kto to jest. Ej, w sumie sobie to zobaczę. Nowy włodarz Fame. Ale ten film jest fatalnie zrenderowany, ja pierdolę. Chcecie mi powiedzieć, że ten ziomek kupił Rolls Royce'a w elektryku? To rzeczywiście wariat.
Jestem jednym z włodarzy od ponad pół roku i do tej pory chciałem być taką troszeczkę szarą eminencją, ponieważ musiałem się mocno zagłębić w struktury, naprawienie niektórych rzeczy, które mi się nie podobały od środka.
Niestety. Ja naprawdę, nie? <clears throat> Ja naprawdę, o Jezu, oglądam 40 sekund filmu i tak szczerze, ci co nagrywali ten film zrobili wszystko, żeby pokazać go z jak najgorszej strony, nie? Jakby zamiast coś luźnego, fajnego, żeby ludzie przez sympatię, ja nie znam tego człowieka, więc mi ciężko cokolwiek o nim powiedzieć, ale <clears throat> zamiast coś jakoś fajnie ten film nagrać, to na początku pokazali jakieś Rollsy, jakieś Lamborghini. Siedzi tutaj ziomek w jakimś plejnie, czy chuj co to jest, nie wiem, obrzydliwa jest ta marynarka. Układa się jak totalne gówno. Dokoptował do tego kurwa APK w różowym złocie i bransoletkę z Cartiera i jesteśmy szczęśliwi, nie?
Więc na początku
Kto cię ubrał, byku? Wojtek Gola?
całą swoją energię poświęciłem w to, żeby od środka zaczęło to wszystko lepiej funkcjonować, a następnie dopiero będę wychodził do strefy medialnej.
Nie, tak szczerze, no nie wiem, no może to jest genialny ziomek, nie? No ale jeśli się kogoś nie zna, stary, i pierwszy obrazek, który dostajesz od osoby, którą wdrażasz, to tak trochę, nie wiem, czy bucowato, nie wiem, jak to, nie wiem, jakim słowem mam to określić, ale takie kurwa to jest, ludzie nie lubią takich osób. No,
Cześć, nazywam się Łukasz Łuźniak i chciałem dzisiaj troszeczkę pokazać moją firmę. Zapraszam do środka.
no to już jest trochę lepsze, no. Siedziba Elpol, okej.
Moja działalność rozpoczęła się w 2000 roku od pomocy rodzicom w handlu obwoźnym, gdzie handlowali kaszami, mąkami i artykułami rolno-spożywczymi. W 2005 roku założyłem Elpol i rozpocząłem już hurtowy handel na cały świat tak naprawdę.
No taki handel obwoźny pasuje.
Dzień dobry. Tutaj dział jakości, gdzie kontrolujemy wszystkie ziarna pod różnymi kątami z każdej dostawy.
To on zbożem handluje.
Dzień dobry. Cześć, Femi. Witam. Cześć. A co taki mały skład okrojony?
Nie wiem,
Okej. To miłej sprzedaży. Mogę być naprawdę bardzo zadowolony ze swojego zespołu, który latami pozyskiwałem. Obecnie jest to bardzo trudne. Rynek jest mocno nasycony. Dobrego pracownika praktycznie nie można w ogóle znaleźć. Jest to nieosiągalne. Inwestujemy teraz bardziej w stronę medialną, tak żeby tą firmę pokazać, jakim naprawdę już jest dużym imperium i tak naprawdę fajnym zakładem do pracy. Mamy tam coś ciekawego? Wyposażam hulajnogi, Segwaye, tak żeby ta szybkość dotarcia do celu, dynamiczność, łatwość i wygoda była
<laughs> Nie no stary, ty. Powiedz najpierw, czym wy się zajmujecie, a nie to, że kurwa ktoś ma Segwaya albo hulajnogę elektryczną.
jak na największym poziomie, żeby tym ludziom coraz lepiej, przyjemniej się pracowało. Plac mamy coraz większy, więc chodząc na nogach, no nie byłoby to zbyt przyjemne po całym dniu. Od samego początku byłem dość mocno kontrowersyjny na tym rynku i od razu wychodziłem tak naprawdę z lepszym serwisem, z lepszymi cenami i lepszą jakością. No będąc w tej firmie jako sam, czy z jednym pracownikiem na początku, byłem handlowcem, księgowym, mechanikiem, kierowcą
A on ma coś wspólnego z Jose Kolekcjonerem? Bo podobny vibe jest od nich.
samochodu ciężarowego i pracowałem 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę. Zniknąłem z życia publicznego przez 10 lat, mnie nikt nie widział tak naprawdę, bo ja tylko orałem w tej pracy, żeby znaleźć się w tym miejscu, w którym jestem. Zapraszam do mojego gabinetu, punktu dowodzenia. Tutaj odbywają się najważniejsze spotkania, podejmowane są główne decyzje. To jest całe serce Elpolu.
Dobra, tylko tak, ja trochę tak nie czaję, bo wiadomo, że jest historia skrócona, ale jeśli ktoś przychodzi i mówi, no, <clears throat> bo wiecie, nie mieliśmy nic, zajmowaliśmy się handlem obwoźnym, czyli jakby w dużym skrócie bierzesz trochę produktów <laughs> i jeździsz tu i tam, żeby to spróbować sprzedać, a nagle się mówi, no sprzedawaliśmy tam, nie wiem, na targach kaszę, czy co oni tam sprzedawali, no ale pewnego dnia wstałem i stwierdziłem, że zakładam Elpol i jesteśmy gigantem na rynku. To myślę, że ta historia jest uszczuplona o wiele informacji, nie?
Ludzie z zewnątrz, którzy nie osiągnęli jakby zbyt wiele, nie prowadzili żadnej działalności, nie odnieśli jakichś większych, spektakularnych sukcesów, mogą oceniać fotel prezesa za jakiś tam dobrobyt, może przepych, a nie wiedzą, jaki trud idzie za tym i jak ciężką, krętą ścieżkę i mroczną trzeba było pokonać tak naprawdę, żeby dotrzeć do tego miejsca.
Wiecie, ja nie zarzucam nikomu, że robi coś nielegalnego, czy że kogoś oszukał i tak dalej, nie? Jakby, tak jak mówię, nie znam tego człowieka, nie posiadam żadnych informacji na jego temat. Ale od sprzedawania, nie wiem, w kilogramach jakichś produktów odbywających się handlem obwoźnym do postawienia takich silosów czy tych maszyn i tak dalej, to myślę, że trochę zostało tutaj, no ta historia jest bardzo uszczuplona. Nie jest tak, że rano wstajesz i okej, od dzisiaj zostaję 15 minut dłużej w pracy i kupujesz rzeczy, nie? No nie wiem, nie wiem. Coś tu
Dlaczego zdecydowałem się zainwestować w Fame?
wyniuchałem.
Zawsze chciałem być włodarzem Federacji Sportów Walki. Fame jest największą federacją w Europie, więc jak nadarzyła się okazja, to dlaczego nie? Przyjaźnię się z Rafałem Pasternakiem, jego żoną od wielu, wielu lat. Ja cały czas byłem na każdej gali, cały czas byłem blisko zawodników tego świata, influencerów. Zawsze mnie tam gdzieś to jarało, kręciło, więc jak mogę teraz wspólnie uczestniczyć w ich projekcie i wydaje mi się zrobić coś lepszego dla tej federacji, to było dla mnie ogromną szansą, którą musiałem wykorzystać.
Okej.
I przede wszystkim wszedłem w to po to, żeby tą federację wynieść na zupełnie inny poziom. Gdzieś tam w momentach, jak te gale były słabsze, żeby już nie dopuścić do takiej sytuacji, żeby zrobić troszeczkę jakby nową generację tego wszystkiego i wynieść tą federację na najwyższy piedestał, jaki jest możliwy. Każdy dzień rozpoczynam od treningu i wydaje mi się, że to jest czymś najlepszym, co można sobie zrobić pod kątem całego już dnia. Wydaje mi się, że ten dzień wygląda lepiej, ten wyrzut endorfin pomaga lepiej myśleć, lepsze decyzje się podejmuje. Jest się na pewno troszeczkę człowiekiem wyżej, niż gdybym nie trenował.
Prowadząc tak ciężki biznes, myślę, że przy okazji trzeba się też dobrze bawić i fajnie żyć. Pieniędzy nie zabierzemy na tą drugą stronę, a kolekcjonowanie ich nie ma sensu, więc uwielbiam podróże, uwielbiam życie rozrywkowe. Kiedy ląduje kilka problemów na biurku, to zazwyczaj chcę je jak najszybciej rozwiązać, jak najszybciej wszystko rozszyfrować, rozprowadzić na szachownicy. Gdzie już jestem tak mocno przebodźcowany i intelektualnie przeciążony rozwiązywaniem trudności, kiedy kończę dzień, oddaję się moim pasjom, jestem uzależniony od adrenaliny, więc zawsze uciekanie w tą stronę jakby bardzo dobrze mi pomaga, robi dobrze na głowę. Wtedy inaczej mi się wchodzi jakby w kolejny etap prowadzenia tej działalności.
Okej. A skąd ta firma jest w ogóle?
Człowiek nie może żyć tylko pracą. Jedna z moich pasji, którą tak naprawdę najdłużej utrzymuję, to jest strzelanie sportowe. Strzelam od 10 roku życia. Towarzyszy mi ten sport praktycznie w każdym tygodniu.
Nie wiem, ja uważam, że ogólnie na minę go wpierdolili, nie? Bo logiczne jest to, że on nie ma żadnego doświadczenia, jeśli chodzi o budowaniu swojego wizerunku w mediach społecznościowych, ale przeciętna osoba średnio cię polubi jakby po takim filmie, nie? Czy nie zapadniesz jej pozytywnie w pamięć. I to nie jest tak, że on powiedział coś złego, czy że k***a, jakby cokolwiek, nie? Tylko od złej strony został w ogóle ten film dziabnięty.
Udało mi się uzyskać pozwolenie na własną strzelnicę, którą mam zaraz za domem, więc jest to bardzo wygodne i dodatkowa przyjemność, którą można uzyskiwać z tego sportu. Niesamowite emocje, które towarzyszą praktycznie przy każdym treningu i tak jak wcześniej wspomniałem, ta pasja nie wygasa. Strzelałem od dziecka, rodziców często nie było w domu, więc w latach 90. w każdym gospodarstwie jakaś broń była. Zawsze udało mi się odkryć, gdzie została ukryta i po cichu, pod nieobecność rodziców sobie trenowałem praktycznie codziennie. Mi się to udawało, dopóki nie brakowało naboi. <laughs> Wy żeście prali w oboje w tą trzecią tarczę?
Nie, no ta jest moja.
Ale w tamtym jest trzecia, tylko positkowana, w tamtym nie jest.
Ja trzecią.
Ty w którą waliłeś?
Ja chyba strzelałem to.
Tu są różne kalibry, to żeście walili oboje w to. Jak najbardziej zachęcam do tego sportu. Jest to odpowiednie wyładowanie, wyżycie się. Tak naprawdę w dzisiejszych czasach potrzebne w różnego rodzaju biznesach czy stresach na pewno pomaga. Czy federacje freakowe to bardziej sport czy rozrywka? Wydaje mi się, że w dużej mierze rozrywka, aczkolwiek są też zawodnicy mocno sportowi, którzy przyciągają tutaj tą rzeszę ludzi, typowych sportowców. Uważam, że to są gale w tym momencie hybrydowe i raczej w takim kierunku chcielibyśmy iść. A rynek influencerów jest największym rynkiem, jeśli chodzi o media w dzisiejszych czasach, najmocniej rozwijającym się. To jest najmocniejsze narzędzie do zrobienia sobie zasięgu, rozpoznawalności i przede wszystkim reklamy, więc warto inwestować i warto się rozwijać w tej strefie. Kłady są w moim życiu od 10 lat. Kiedyś pożyczyłem kłada od kolegi i tego samego dnia mieliśmy taką bombę, że oboje wylądowaliśmy połamani na sorze. Tak mi się to spodobało, że za tydzień w gipsie pojechałem kupić nowego kłada i od tego czasu cały czas wymieniam na inne, nowsze modele, szybsze. To też należy do moich pasji, która nigdy nie zanika. Z uwagi na to, że jeszcze mamy ciekawe tereny, kopalnia, lasy, bagna, na pewno to dostarcza dużo fajnych, pozytywnych emocji i jest to ciekawa odskocznia od normalnego świata.
Ty chcesz mi powiedzieć, że ty w tym planie, kurwa, za 7 koła za chwilę się błotem upierdolisz?
I jedziemy na małą przejażdżkę.
Nie wiem, ja chyba tylko raz w życiu kładem jechałem. Wydaje mi się to giga spoko zajawa, ale kurwa, tyle osób, których czytałem, albo też rzeczy, które inni mi opowiadali, albo filmików, które widziałem, jak się ludzie zawijają na drzewie i jest do widzenia. Te kłady są strasznie niepozorne, nie? No bo niby jedziesz na czterech kołach, ale tutaj lada moment, kurwa, masz tego kłada na głowie. Nie?
Wszystko zbudowałem od zera, od pierwszej cegiełki i zawsze żyłem troszeczkę w takim zagrożeniu, że mogę zbankrutować. Budziłem się
Mavericki fajniejsze? Pachura chyba Mavericka ma. Co się ugadywaliśmy na to, żeby sobie coś tutaj podjeździć. Bo to Maverick to jest ten taki jakby też, no ten taki pojazd terenowy, co ma taką, no tą ramę ma taką kurwa z rurek przespawaną, nie? No ta klatkę, o.
o 5 rano z lękiem, że Boże, zbankrutuję, zasuwałem do pracy i tak codziennie pracowałem przez, nie wiem, 10-15 lat. Dopiero po tym etapie odczułem, że to
No spoko firma, tylko czym oni się zajmują? Skupem i sprzedażą zboża, przetwarzaniem tego zboża, robią z tego mąkę, kurwa, to jest młyn.
Jak miałem ciężki okres, pomagałaś w niewoli, jedną ręką waliłaś mi konia, drugą lepiłaś pierogi.
W tych silosach się tylko składuje, jak to wygląda?
Mogłem cię oddać ziomkom, nie szukać zapomogi.
No i to są takie rzeczy, o których tutaj nie mówi, nie? Myślę, że jakby mniej się skupili na tym, żeby pokazać, że ma jakąś figurkę custom made'a z Louis Vuitton i drogą bluzę i za małą marynarkę, tylko tak ubrałby się w robocze ciuchy, kurwa, i poszedł na halę i wytłumaczył, czym się zajmują, to tak, no lepszy odbiór byłby, nie? Dzięki, stary.
faktycznie dobrze funkcjonuje, że jest mocno postawiona firma, stabilna, licząca się na rynku europejskim i wiem, że to jest na pewno dobry kierunek i coś z tego będzie w przyszłości, możliwe, że pokoleniowo. Tutaj jest mój dom rodzinny, który tak naprawdę został na środku zakładu. Ale dopiero od 8 lat nie mieszkam tutaj, więc cały czas mieszkałem w sercu firmy i miałem ją 24 godziny na dobę. Cały czas auta jeździły mi koło okna i cały czas czułem te procesy załadunków, dostaw. Cały czas miałem jakby to brzemię na sobie oddziaływania zakładu. Tutaj widzimy dostawę transportu kontenerów, które zostały dostarczone drogą kolejową na wagonach z Kazachstanu i są rozładowywane na najbliższej stacji kolejowej, gdzie docierają już na samochodach bezpośrednio do mnie. Zapewnia to nieprzesypywanie, nieingerowanie towar ładowany bezpośrednio na Kazachstanie, z plombą przyjeżdża pod dom. Czy widzę rozwój Fame'u na rynku zagranicznym? Jak najbardziej. Już wcześniej powtarzałem, że Fame jest największą federacją w Europie. Teraz zgłaszają się zawodnicy nie tylko z Polski do nas. Już my nie musimy prosić, sami się zgłaszają. Więc jak najbardziej chcielibyśmy wyjść na inne rynki, ogólnie na cały rynek europejski. Myślę, że to jest nasza przyszłość. Od zawsze interesuję się motoryzacją, stąd u mnie zawsze pokaźna stadnia super samochodów. Ostatnim nabytkiem jest Rolls Royce, ponieważ już
Że Jak ty możesz, kurwa, w taki... Co to jest za outfit? Kto cię, kurwa, ubierał? Wojtek Gola? Denis Załęcki, kurwa, no narażasz się przynajmniej, no kurwa, na śmieszność, no. <laughs> No stary, no. Kto ci, kurwa, pozwolił ten film w ogóle nagrać?
Ostatnim nabytkiem jest Rolls Royce,
On idzie trochę na basen, trochę pobiegać, trochę jest zimno.
ponieważ już bardziej stawiam na komfort niż na sport, ale oczywiście nigdy nie odejdę od superfastów i takie autka zawsze będą mi towarzyszyć.
Nie, no to akurat prawda, jest tyle fajnych samochodów, on kupił elektrycznego Rollsa, no ale może to też, no to dziwnie brzmi, może ma jakiś swój powód. Elektryczny Rolls Royce i Aventador SVJ.
Mewlewut przesyła 9 zł.
Współgra to.
Wuja zobacz.
W tym magazynie składujemy większość mieszanki dla gołębi, która była pierwotnym produktem rozpoczęcia mojej działalności. Rozpoczęło się to od pierwszego zamówienia hodowcy, który zamówił 100 kg i musiałem to ręcznie wymieszać w takiej misce, jak dawniej były w gospodarstwach domowych do prania. Tak się zaczęły pierwsze worki sprzedaży tego ziarna. Cały magazyn to są już towary gotowe bezpośrednio do załadunku i wysyłki do klienta. W tym roku rozpocząłem największą inwestycję na tym terenie zakładu, która powiększy nasze możliwości produkcyjne, magazynowe o około 60%. Jest z bardzo szybkim rozmachem prowadzona, ponieważ w marcu wbiliśmy pierwszą łopatę, a już teraz mamy grudzień i wykonujemy odbiory tej hali, gdzie za chwilę zacznie funkcjonować. Nowy magazyn pozwoli nam na jeszcze szybsze, bardziej profesjonalne dotarcie do obecnego i nowego klienta. Całą linię produkcyjną, w którą będzie ten obiekt wyposażony, będę projektował i składał tak naprawdę chyba przez rok. To też jest duże poświęcenie, żeby w tak szybkich etapach to wszystko skonstruować do kupy, zebrać wszystkich wykonawców, wykończyć całość z zewnątrz, w środku. Uważam, że najlepszą inwestycją w tej branży jest inwestycja właśnie w ziarno. Stąd cały czas powiększamy powierzchnię magazynową. Obecnie magazynujemy towaru za około 250 milionów złotych. Nie ma takiego momentu, że nic nie muszę. Stabilizacja to pułapka. Trzeba zawsze sobie stawiać wyzwania i iść do przodu. Już nie chodzi o status finansowy, bo jakby jest taki etap, w którym te pieniądze już nie cieszą, tylko uwikłanie się w coraz większą liczbę problemów jest utrudnieniem, ale pomimo tego i tak trzeba iść do przodu, i tak trzeba sobie stawiać wyzwania, i tak stawać przed przepaściami, bać się tego, ale i tak skoczyć, więc wydaje mi się, że tak całe życie powinno wyglądać.
Jak patrzę na rozwój i kierunek frików w Polsce? Na pewno ta część taka, brzydko mówiąc, patologiczna doszła już do pewnego etapu i bardziej musimy tutaj rozszerzyć karty na innego rodzaju społeczeństwo tak naprawdę. Nie do końca tylko sportowe, ale jeszcze w szerszym zakresie. Mamy też aktorów i inne społeczeństwa i musimy na pewno iść w tym kierunku.
Inne społeczeństwa? Okej. Chłop ma tego samego fryzjera co Giorgio chyba. <laughs> No jakby no nie wiem, no wydaje mi się, że no nie powiem ci nie, jakby czy to jest dobry człowiek po jakimś filmiku 15-minutowym, ale wydaje mi się, że giga krzywdę mu zrobili tym filmem. No, ktoś go chyba nie lubi, że go w takim tym, bo wiesz, możesz przedstawić chłopa na 300 różnych sposobów, no ale wybrali taki. No, masakra. I oni za każdym razem się wypierdalają na tych samych rzeczach. Fame, który bazuje, stary, na mediach, tam jest sztab ludzi, PR-owców, kurwa, menadżerów, ludzi, którzy teoretycznie media społecznościowe powinni ogarniać i coś tak spoko, wiesz, ogrywając to w spoko sposób, można coś fajnego zrobić, a kurwa odjebali taką kaszanę.
La, la, olbrzym idzie. La, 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 la. La, la, olbrzym idzie. La, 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 la.